Halo, to Andrzej Pastuszek, Vlog RSC, wielki boks zawodowy znowu mieliśmy wczorajszego wieczoru i przede wszystkim wczorajszej nocy. Jest o czym mówić, świetnie. Zaczynam nowego vloga. Dzięki za łapki, dzięki za udostępnianie. Tak jak zawsze zapraszam nowych subskrybentów, zawsze zapraszam nowych patronów. Linki do Patronite'a jak zwykle pod tematami, pod wideo. Jeśli ktoś ma ochotę wspomóc, proszę bardzo, oczywiście proszę o wspomaganie łapkami, udostępnieniami i oczywiście też komentarzami. Im więcej łapek, komentarzy, tym kanał szerszym echem odbija się na YouTube. Już jesteśmy zauważalni, a myślę, że pora na więcej i więcej. No to dobra, zacznijmy od wydarzeń, może od najważniejszego, dlatego że walka Manny'ego Pacquiao z Keithem Thurmanem była historyczna. Manny został najstarszym mistrzem świata w wadze półśredniej, bo ten wcześniejszy tytuł regularny, powiedzmy taki, był wicemistrzowski w stosunku do tego tytułu Thurmana. Teraz Pac jest mistrzem pełnoprawnym. To jakby było tego mało, myślę, że ten pojedynek, zwycięstwo nad takim przeciwnikiem na tym etapie kariery, w tym wieku stawia Paka już być może w pierwszej dziesiątce wszechczasów. Naprawdę niesamowita kariera, niesamowite wyzwanie. Thurman był wczoraj świetnie przygotowany. Te jego kłopoty, z których wyszedł, jego kondycja w 12 rundzie świadczy, że był doskonale przygotowany do tego pojedynku. To nie był już Thurman z walki z Josesito Lopezem. Od początku naprawdę, naprawdę prezentował się bardzo dobrze. Wygrana Pacmana, tak jak mówię, jest historyczna. On i Floyd naprawdę myślę, że już się kręcą w okolicach tej pierwszej dziesiątki wszechczasów i ja naprawdę pomimo zera w rekordzie nie wiem, czy wyżej nie oceniłbym Pacmana pomimo tych porażek, dlatego że dla niego skala trudności w tej kategorii wagowej, jaką jest półśrednia, powinna być zupełnie inna. To jest zawodnik z innych kategorii wagowych. Niesamowita rzecz, fenomen po prostu. Wczoraj po raz kolejny to potwierdził. Oczywiście widać było, że nie jest już młodzieniaszkiem. Widać było, że nie cała walka była w tym samym tempie, ale kapitalny boks był z obu stron, naprawdę świetny, świetny pojedynek w tym wieku. Nie przypominam sobie w tych kategoriach wagowych, żeby ktoś tak wymiatał w wieku 40 lat z młodym, silniejszym, z atletycznym, z utalentowanym przeciwnikiem. Coś niesamowitego. Naprawdę walka zaczęła się dobrze dla Thurmana. Myślałem, że potwierdzi się mój typ, czyli jego zwycięstwo na punkty. Miałem tak a propos 114, 113 dla Pacmana, ale nie widzę tego jako zwycięstwa Thurmana. Tutaj już byłoby to takie naciąganie, gdyby dać mu kolejną rundę, tak jak zrobił to sędzia. Myślę, że jednak tę rundę wygrywał klarownie, co najmniej te 6 rund Pacman wygrał tak jak u mnie, plus oczywiście knockdown.
Naprawdę wykazał się dojrzałością, znajomością boksu Thurmana. Było parę elementów, które pokazują, że świetnie był przygotowany właśnie Pacman na boks Keitha Thurmana. Thurman zaczął świetnie, Pacman zaczął ospale, natomiast genialnie wykorzystał błąd Thurmana, to znaczy cofanie się w prostej linii. Thurman ma bardzo dobrą pracę nóg, to znaczy jest szybki, ma dobry refleks w poprzednich walkach, przeważnie mu to uchodziło. Tu już w pierwszej rundzie został złapany na tym cofaniu się w prostej linii. Kapitalna akcja Mańkuta na zawodnika ortodoksyjnego, czyli lewy prosty na dół, prawy sierpowy na górę. Ten prawy sierpowy był taki niedokończony, dlatego że Thurman się cofał, ale trafił w szczękę. Thurman się nie spodziewał, ten cios wywarł spore wrażenie. Identyczna akcja na Mańkuta, to jest prawy prosty na dół, wyjście lewym sierpowym na górę, natomiast Mańkut robi to odwrotnie, tak jak właśnie zrobił to wczoraj Pacquiao z Thurmanem, czyli lewy prosty na dół, prawy sierpowy na górę. Taką akcją też położył, zdaje się, Miguela Cotto Pacman. Genialne też było to samo, ta akcja w 10. rundzie, która po raz kolejny odwróciła losy walki, kiedy Pacman uderzył lewym pod prawy łokieć Thurmana. Było to kopiuj wklej z akcji Luisa Collazo z Thurmanem, kiedy to Collazo takim samym ciosem zranił Thurmana. Thurman wtedy musiał biegać po ringu, musiał uciekać, żeby przetrwać kryzys. W tej walce było to samo. Thurman też się pokazał ze świetnej strony, ale o tym może za chwilę, bo Pacman potwierdził to, co wiedzieliśmy zawsze. Kąty, fantazja, kreatywność w ataku, wciąż dynamika, wciąż szybkie ręce. Naprawdę to był znakomity, błyskotliwy boks. Nie starczyło energii na całą walkę. Thurman doszedł do głosu od, zdaje się, szóstej rundy. Już od szóstej rundy, z wyjątkiem tej 10., miałem wszystko dla Thurmana, ale jednak knockdown i później to zranienie Thurmana zadziałało na korzyść Pacmana. Natomiast Thurman też miał swoje momenty w tej walce. Znakomicie trafiał kontrami, trafiał również przy linach, pokazał wszechstronny boks, dobrą pracę nóg, zamykał Pacmana, potrafił trafiać właśnie przy linach, ale też piękne ciosy prawymi. Piękne prawe kontrujące miał na Pacmana, dużo ciosów trafił w tej walce Keith Thurman. Pacman wykazał się ciągle, pokazał, że ciągle ma mocną szczękę. Ten knockout z Marquezem był efektem zderzenia się dwóch sił w przeciwnych kierunkach zmierzających, a tak naprawdę widać, że Pacman ciągle ma solidną szczękę, bo naprawdę sporo ciosów i lewe sierpy, i prawe, i podbródkowe. Trochę się nazjadał Pac, dużo też ciosów na dół dostał, co mogło go Że od tej szóstej rundy naprawdę były momenty, że Pacman w ogóle nie zadawał ciosów i do głosu doszedł Thurman, ale tu mieliśmy do czynienia z dwoma znakomitymi zawodnikami innych pokoleń. Walka świetna, walka naprawdę, którą pewnie bym obejrzał jeszcze raz. Nie sądzę, żeby doszło do rewanżu, ale naprawdę, ale chętnie bym to obejrzał. Czapki z głów przed obydwoma zawodnikami. Thurman pokazał serce do walki, przetrwał te kryzysy, naprawdę fajne kontry, inteligencja ringowa, dopasował się już do Pacmana. Od szóstej rundy to była walka Thurmana, za wyjątkiem tej dziesiątej, kiedy ponownie zranił go Pacman, ale na zwycięstwo zasłużył Pacquiao, nie mam wątpliwości. W przekroju całej walki był jednak zawodnikiem minimalnie, <clears throat> przepraszam, minimalnie lepszym i moim zdaniem zwyciężył zasłużenie. Te kąty, pomysłowość, dynamika naprawdę ciągle są świetne. To jest niesamowity boks jak na 40 i podkreślam, chyba już jest to dziesiątka wszechczasów. W wieku 40 lat to jest po prostu coś niesamowitego. Oczywiście farmakologia, oczywiście różne środki, ale mimo wszystko przecież nie tylko Pacquiao ma do tego dostęp, więc trzeba po prostu chylić głowę. Nie prędko trafi się kolejny pięściarz, który przejdzie tyle kategorii wagowych, który będzie tak dominował w wieku 40 lat z takim atletą jak Thurman, tak sobie poczynać. Naprawdę czapki z głów przed Mannym Pacquiao, kapitalny boks Filipińczyka i świetna walka, naprawdę kapitalna, epicka walka, która przejdzie do historii. Cementuje miejsce w historii Manny'ego Pacquiao. Myślę, że to najlepsze zwycięstwo od wielu lat. Nawet lepsze moim zdaniem niż z Timem Bradleyem, bo Pacman jest starszy, ale i moim zdaniem i Thurman jest jednak dla mnie lepszym zawodnikiem niż Tim Bradley. W tej walce moim zdaniem to potwierdził. Gdyby miał jeszcze jeden pojedynek przed tą walką z Pacquiao, myślę, że wypadłby jeszcze lepiej, ale tu narzekać nie można. To był dobrze przygotowany Keith Thurman pod każdym względem. Wiele chyba mu do tych 100% nie brakowało. Pewnie potrzebowałby jeszcze jednego obozu treningowego, ale to nie zmienia faktu, nie zmienia wielkości Manny'ego Pacquiao, który dał koncert boksu po raz kolejny. Keith Thurman nie był tylko tłem, naprawdę. Ja dałem im po 6 rund równo, z tym, że więcej tych akcentów było Paka, to Pak ranił Thurmana poważnie, był knockdown, był potem ten cios na dół i zasłużone zwycięstwo Manny'ego Pacquiao. Miałem, tak jak mówię, 114, 113, ale jakbym miał zmieniać rundy, to jednak coś tam prędzej dałbym Pacmanowi niż Keithowi Thurmanowi. Teraz o katastrofie, niestety o katastrofie, czyli o walce Szpilki z Chisorą. Pisałem na bieżąco, już tweetowałem z pierwszej rundy, że Szpilka jest za blisko swojego przeciwnika, jest w zbyt bliskim dystansie, że jest to zbyt niebezpieczne.
Niektórzy mówią, że dobra była ta pierwsza runda. Nie była dobra. Był cały czas w kontakcie z Chisorą. 20 sekund po zaczęciu walki Chisora już wypuścił pierwszy niebezpieczny overhand. To jest właściwie jedyny cios, jakiego trzeba się bać ze strony Dereka Chisora. To już zaczęło latać w pierwszej rundzie. W połowie rundy już Artur był przy linach, już tam właśnie kolejne te overhandy śmigały, z tym, że pierwsze Chisora uderzył tak na klatkę piersiową, dopiero łapał kontakt, starał się szukać kontaktu z przeciwnikiem. Nawet sam Chisora nie spodziewał się, że to tak pójdzie tak łatwo. Ta taktyka to był szwedzki stół, trzeba było używać więcej nóg, być dalej, przynajmniej w tych pierwszych rundach od Chisory. Czy to by zmieniło całą walkę? Pewnie nie, ale nie byłoby takiej katastrofy naprawdę. Rzadko kiedy tak efektownie i tak szybko wygrywa Dereck Chisora. No to była taka wykładka taktyczna. Trzeba było naprawdę postawić na nogi, mniej tych kilogramów wnieść do ringu. Ale prawda jest też taka, że Artur już z tym bagażem porażek ciężkich wyszedł do ringu. Tej szybkości nie było, nie była to duża różnica w porównaniu z Chisorą. Widać było tam już w pierwszej rundzie, że Chisora jest bardzo blisko, że te ich przednie ręce cały czas szukają kontaktu, że jeden i drugi jest w pozycji do zadawania ciosów, a tak nie powinno być. Szpilka powinien być poza dystansem. Jeśli już rzeczywiście postawiliby na ten boks ofensywny, to przecież był tam taki moment, kiedy Chisora wpuścił, przepraszam, Szpilka wpuścił Chisorę w liny, przepuścił jego atak, że można było zaatakować. Artur się zawahał, widać, że te porażki siedzą w głowie, że nie tylko odporność, ale w ogóle pewność siebie, że całkowicie siadła u niego. Na sparingach może to inaczej wygląda, ale w walce widać było, że jest niepewny swoich umiejętności. Na tarczy też wyglądało to dobrze, natomiast w walce już niestety wyglądało to bardzo, bardzo źle. Ten początek trenera Romana Onucina jest katastrofalny. Najpierw Izu Ugonoh, teraz Szpilka. Ta lżejsza wersja Szpilki mobilna by pewnie nie wygrała z Chisorą, ale tak jak mówię, nie wyglądałoby to tak fatalnie. Przecież Kabayel, Gashi, Scott pokazali, jak walczyć z Chisorą. Chisora nagle nie nauczył się błyskawicznie skracać ringu. Po prostu Artur był za blisko, ten ring był mały, ale to też nie zmienia faktu, że można było boksować inaczej. Był źle ustawiony taktycznie, ciężko tu widzieć jakiekolwiek perspektywy po takiej ciężkiej porażce. Spodziewałem się porażki przed czasem, natomiast myślałem, że trochę dobrego boksu zdąży Artur pokazać, że zdoła tam trochę nawsadzać Chisorze, bo Chisora jest wolny, łatwy do trafienia. Tu nie ma jakiegoś postępu. Oczywiście jak na te swoje przeżycia, jak na te lata, to jeszcze Chisora prezentuje się Nieźle w ringu, natomiast jest wolny, jest statyczny, jest przewidywalny, przecież wiadomo było, jakimi ciosami on będzie uderzał, jak będzie próbował walczyć. No, co tu dużo mówić, Artur jest już na końcu swojej drogi, oczywiście nie moja to rzecz komuś kończyć karierę czy namawiać do tego, ale naprawdę to wydaje się jedyne sensowne rozwiązanie, bo ten Dereck Chisora też jest już naprawdę, naprawdę blisko końca swojej drogi. Chisora przyznał, że chciał wycofać się z walki, miał problemy na obozie treningowym, dopiero kilka ostatnich dni przed walką już wyszedł na prostą, no i dostał zwycięstwo takie trochę na szwedzkim stole wyłożone, ale bardzo, bardzo efektowne i pewnie dostanie dużo walki. A Artur, cóż, no, był bojowy, był zadziorny, sam się pchał do tych dużych walk. Jaj na pewno mu nie można odmówić, ogromnej ambicji, charakteru wojownika, no ale niestety, niestety musi poważnie pomyśleć o swojej bokserskiej przyszłości. Nie ma się co pastwić, zawsze miał ambicje, to on sobie wygadał tę walkę. Promotor Andrzej Wasilewski twierdzi, że to nie było niepotrzebne, ale to była taka ostateczna weryfikacja, można było przed nią chronić Artura, ale do tego doszłoby jednak wcześniej czy później, jeśli po tych kolejnych szczebelkach chciałby się drapać. Dobra. Teraz do walki wieczoru na tej gali, czyli Whyte versus Rivas. Dillian Whyte to moim zdaniem bokser, który w wadze ciężkiej poczynił na tle ostatnich lat największe postępy. Był brawlerem, był takim bijokiem na początku kariery, natomiast teraz mógłbym wymyślić dla niego nowy typ, czyli boxer brawler. Gość, który potrafi się naparzać cios za cios, ale również boksować, boksować na wstecznym, używać lewego prostego, czaić się na kontry, dostosowywać do poczynień przeciwnika, wypatrywać luk w obronie przeciwnika. Naprawdę uczynił ogromne postępy dzięki swojemu trenerowi Markowi Tibbsowi, a może przede wszystkim dzięki jego ojcu Jimmy'emu Tibbsowi, czyli jednemu z najlepszych trenerów brytyjskich w historii. Widać, wszystko jest poprawione. Kontrowanie, te prawe cepy zostały zastąpione przez prawe proste, naprawdę na lewy jab Rivasa świetnie bił prawe kontry, proste, nie żadne tam cepy Whyte'a kiedyś tymi cepami właśnie okładał, lepsze poruszanie, lepsza obrona, naprawdę był czujny na wszystko, co robił w ringu Rivas. Każdy prawie element trzeba by powiedzieć, że Dillian Whyte poprawił. Naprawdę dobrze się tego zawodnika w ringu ogląda. To nie jest bitka, to jest po prostu boks i wczoraj kawał dobrego boksu pokazał, bo Oscar Rivas jest piekielnie niebezpieczny, natomiast bardzo dobry Bardzo dobry przegląd właśnie sytuacji pokazał Whyte. Szkoleniowy pojedynek, pomimo desek, najlepsza walka w karierze Dilliana Whyte'a. Co można powiedzieć o Rivasie? Nieprawdopodobnie twardy. Przyjął masę ciosów na dół, z których sporą część w ogóle nie widział, dlatego że najpierw zaczynał lewy, prawy bić Whyte i wtedy ten potężny lewy sierpowy wkładał na dół i naprawdę, naprawdę dużo ich przyjął Rivas. Cały czas do przodu. Mocna szczęka, kamienne pięści. Widać było, że jak trafia nawet przez gardę, to przesuwa Rivasa. Jak trafił w końcu tym podbródkowym, to był knockdown. Jeśli chodzi o Whyte'a, to jeszcze nie do końca jest dobrze z balansem, z ustawieniem, z koordynacją, dlatego że nieraz po zadaniu ciosów kompletnie wpada, to mu pozostało, chociaż widać, że też nad tym pracują. Nie wszystko oczywiście można wyeliminować, ale poza tym wszystkim, poza tą ciężką pracą, trzeba powiedzieć, że Whyte po prostu ma talent, ma spory talent do boksu, który się po prostu teraz pokazuje. Co mogę powiedzieć o Rivasie? Ciężkie pięści, niestety za dużo pojedynczych ciosów, za mało kombinacji. Fajnie potrafi się zakraść w dystans i wtedy wystrzelić swoje bomby, natomiast za często w prostej linii, za słabe jest przygotowanie ataku, za mało jest zwodów, dlatego właśnie Rivas jest zbyt przewidywalny. Jego trenerem jest Mark Ramsey, ale niestety na razie nie zmienił wiele. Niestety w sporej części wyglądało to jak walka innego podopiecznego Ramseya, czyli Davida Lemieux z Billy Joe Saundersem. Nie było zmiany kątów ataku, nie było zwodów, które by właśnie wyprowadziły Whyte'a w pole, które by spowodowały, że Whyte by zgłupiał, natomiast Whyte czekał na tę prawe, czekał z podniesionymi rękami, czekał ze swoimi kontrami. Bardzo rzadko zaskakiwał Rivas Whyte'a. Oczywiście te ciosy spadały bardzo mocne, ale większość z nich była wyblokowana. Ja nie widziałem walki 115-112, raczej widziałem ją wyżej dla Dilliana Whyte'a, ale to nie ma znaczenia, dlatego że zwycięzcą tego pojedynku mógł być tylko Dillian Whyte. Moim zdaniem wczoraj było klasę lepsze od Rivasa. Pomimo desek, pomimo tych wszystkich kłopotów, to on pokazał inteligencję w ringu, natomiast Rivas przede wszystkim walory fizyczne, te twarde pięści, niesłychaną, niezłomną wolę, bo on dużo, bardzo dużo ciosów przyjął. Natomiast dużo jest do poprawy u Oscara Rivasa. Jeśli by poprawił to, co ja mówię, czyli przygotowanie ataku z wodami, czy też podchodzenie do przeciwnika pod różnymi kątami, to byłby piekielnie niebezpieczny, bo on te ręce ma nieprawdopodobnie ciężkie. To widać nawet na wyblokowanych uderzeniach. Tak czy inaczej, kolejna wygrana Dilliana Whyte'a, kolejna bardzo cenna wygrana boksera brawlera z Brixton. Kapitalna kariera. Kilka fajnych skalpów już ma na koncie, teraz doszedł do tego Oscar Rivas, już naprawdę Dillian zasługuje na tą mistrzowską szansę, ktokolwiek by jej mu nie dał. On ostro mierzy Wildera, ale ciekawe, czy Wilder jeszcze będzie miał pas, kiedy dostąpi tej szansy Dillian Whyte. Może dojdzie do walki Tyson Fury Dillian Whyte. Tu panowie wymieniają non-stop argumenty, non-stop kłócą się na mediach społecznościowych. To chętnie bym zobaczył. Kawał dobrego boksu pokazał Dillian Whyte. Tego się właściwie spodziewałem, ale to nie zmienia faktu, że ten postęp jest bardzo, bardzo duży na przestrzeni kilku lat, tak jak mówiłem. Z brawlera, z bijoka mamy teraz boksera brawlera. I ostatni temacik na dzisiaj to będzie David Price. Tak naprawdę to Price zaskoczył mnie najbardziej wczorajszego wieczora i to nie zwycięstwem, a stylem i charakterem zwycięstwa i tego boksu. Myślałem, że może ułożyć do snu Dave'a Allena, ale że w 11 rundzie David Price będzie w dobrej formie, że będzie gotowy na pełną dwunastkę, tego się naprawdę nie spodziewałem. 36 lat i moim zdaniem najlepszy skalp i najlepsza walka w karierze, bo kogo tak naprawdę pokonał David Price? Audleya Harrisona, starego Skeltona? Trudno powiedzieć, ale wydaje mi się, że Dave Allen jest najlepszym skalpem, tym bardziej, że ten boks, który pokazał Price w wieku 36 lat, jest najciekawszy do tej pory. I wydaje mi się, że dopiero teraz pokazał ten potencjał, jakim kiedyś się mówiło. Przez lata pokazywał tylko braki. Brak dobrego dystansowania, brak mocnej szczęki, przede wszystkim brak charakteru czasem do walki. On się spalał psychicznie, jego problemy kondycyjne były nie tylko powodem tego, że był za duży, za ciężki. Wydaje mi się, że główne problemy były mentalne Davida Price'a. On nie chciał być w ringu, wychodził sparaliżowany. Jeśli te jego wyuczone na pamięć akcje nie działały, to on po kilku rundach nie miał siły, ale to nie tylko dlatego, że się wyboksował. Mi się wydaje, że to przede wszystkim kłopoty z oddychaniem, również ta nerwowa energia, ten strach przed konfrontacją powodował, że bardzo, bardzo dużą część swojego potencjału David Price stracił. On w tych walkach próbował tych długich ciosów, tych potężnych bomb prawą ręką. To na początku kariery się udawało. Nokautował jednego przeciwnika za drugim, natomiast kiedy pojawiały się w ringu problemy, jeśli po kilku rundach stał przeciwnik, tak jak Tony Thompson, to po prostu David Price walkę przegrywał i tak toczyły się te jego kolejne walki. Był też łapany szybko, też zdarzało się tak, że był łapany szybko jak w walce z Erkanem Teperem, ale generalnie po kilku rundach już w baku Price'a nie było niczego. Tutaj pokazał, że ta kariera mogła potoczyć się inaczej, ale teraz nie wiadomo, co może ugrać David Price.
Wczoraj pokazał spokój w ringu, kapitalne oko, wyczucie dystansu, nie tylko te długie ciosy, o jakich wspominali komentatorzy, że on utrzymuje Allena. Jeszcze ważniejsze były te krótkie ciosy, te podbródkowe. Miał znakomity timing tych podbródkowych, tych lewych sierpów na dół. Naprawdę wybór uderzeń Dave'a Price'a był kapitalny. Być może pomógł fakt, że świetnie znał Dave'a Allena, że nie bał się go, że Dave Allen jest mały, że Price nie tracił tyle sił w klinczach, natomiast kapitalnie ustawiał się David Price w defensywie. On kompletnie nie pozwolił nic zrobić inside Dave'owi Allenowi. Pięknie go blokował, natomiast te ciosy w tempo ze świetnym timingiem na wchodzącego Dave'a Allena były kapitalne i to nie tylko te długie ciosy, przede wszystkim właśnie te krótkie podbródki i te ciosy na dół, one kompletnie rozbiły Dave'a Allena. Dave Allen jest odporny, ale on po kilku rundach już naprawdę miał dosyć tych ataków. Pierwsza runda była bardzo fajna w wykonaniu Allena. Opuścił ręce, robił dużo zwodów, bardzo dużo tych zwodów przy ruchów zmuszał Price'a tym do wycofywania się, do pracy dużej w defensywie. To była bardzo dobra taktyka, niestety po otrzymaniu mocnego ciosu już poszły potem te ręce w górę Dave'a Allena, już zaczął iść w prostej linii w ślamazarnym tempie, już zasłaniał sobie widoczność i wtedy Price już go łapał tymi lewymi krótkimi, już go łapał tymi podbródkowymi, już miał drogę otwartą Price do zwycięstwa. I tak wydawało się, że może stracić siły, może stracić kondycję David Price, ale naprawdę na spokoju kapitalnie zaboksował. To był taki profesorski boks Price'a. Naprawdę nigdy nie widziałem czegoś takiego w jego wykonaniu. Na sukcesy już jest na tym najwyższym poziomie zapewne za późno, ale rzeczywiście odblokował się mentalnie. Być może trochę z tego powodu, że dobrze znał Allena, że nie obawiał się go, znał go ze sparingów. Już w walce z Powietkinem bardziej był taki David Price, który chciał wyjść do ringu, chciał się bić, tyle że z Price'em miał złe doświadczenia, przepraszam, z Powietkinem. Powietkin szkolił go na ringach amatorskich, wiadomo było, że Powietkin bije mocno, tu jeszcze do końca bardzo ładnie zaboksował tam Price, miał swoje momenty, ale jeszcze do końca nie otworzył się, jeszcze tego luzu nie było. Natomiast wczoraj na pełnym luzie, na pełnej kontroli, wszystko widział, używał dokładnie tych ciosów, jakich trzeba. Ja tego nie pamiętam z boksu Davida Price'a, nigdy tego nie było. On po prostu walił ten lewy, prawy, weszło to weszło, jak nie, to potem przegrywał walkę. A tutaj kapitalna kontrola, naprawdę jestem pod wrażeniem boksu Dave'a Price'a. Pomimo tego, że Allen jest przewidywalny, że jest ograniczony i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to już z gorszymi zawodnikami męczył się niejednokrotnie David Price. Wczoraj po raz pierwszy w karierze była chłodna głowa, spokój, taktyka, dopasowanie się do ruchów przeciwnika, patrzenie na to, co robi rywal I zadawanie tych ciosów, jakich trzeba. Także David Price zasłużył na duże słowa uznania. Czy on coś jeszcze ugra? Pewnie nie, ale to nie zmienia faktu, że bardzo fajne zwycięstwo w tym drugim etapie, w końcowym etapie kariery sobie wywalczył. Dzięki, to już będzie dzisiaj na tyle. Kapitalny boks w nocy Manny'ego Pacquiao, bardzo ciekawe również wydarzenia wieczoru w O2 Arenie. Jak zawsze proszę o lajki, udostępnienie, proszę o nowe subskrypcje, nowych patronów. Dzięki, cześć, jedziemy teraz ostro z vlogami. Prawdopodobnie niedługo będzie Q&A następne, będę prosił Was o pytania. Będą też tematy, które będziecie proponować. Dzięki, cześć, do zobaczenia.